Dzisiaj ja i Yui będziemy mieli na obiad jedzenie szanghajskie. Na wstępie raczymy się herbatą. Jajka już przyszły, ale nie zacznę od nich. I dostaliśmy orzeszki jako starter. I jako taką ciekawostkę chcę powiedzieć, tutaj mamy nasze pałeczki, natomiast tu z boku są osobne pałeczki i z tego, co się dowiedziałem, tego typu praktyka zaczęła być stosowana dopiero po SARS, czyli jak będziemy dzielili nasze jedzenie, będziemy używali tych pałeczek, jeśli chcemy, by nakładać, a tych pałeczek, by jeść osobno. I zaczęliśmy tutaj od jajka. I chcę powiedzieć o tym jajku, bo smakuje bardzo specjalnie. To żółtko to jest widoczne. Na górze mamy przyprawy, na przykład sól, zdaje się pieprz. To żółtko ma naprawdę niezwykle kremowy smak. Ta tekstura jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Następnym daniem są takie pierożki z zupą w stylu szanghajskim. Xiaolongbao po mandaryńsku byłoby, po kantońsku Xiaolongbao. I muszę być tutaj ostrożny, bo ciasto jest bardzo cienkie, więc na pewno nie chcę tego zniszczyć. Ok. Tutaj mamy ocet z imbirem. I następnie kładę na łyżkę. Dlaczego? Bo wewnątrz jest zupa gorąca i mięso, więc nie chcemy stracić tej zupy. Jeden z moich ulubionych. Swoją drogą prawie nikogo nie ma. Oczywiście powód, dlaczego prawie nikogo nie ma, to to, że jest obawa przed wirusem, więc niechętnie ludzie jedzą na zewnątrz. By przedstawić, to są krewetki. Moja dziewczyna właśnie powiedziała, że pachnie bardzo ładnie i one są pokryte żółtkiem jajka. Więc spróbujemy. Hmm? Dobra. Dwie kolejne rzeczy, czyli kapusta z takim sosem kremowym, a po drugiej stronie to jest właściwie deser, czyli buns, takie bułeczki wypełnione custard. Custard zdaje się, tłumaczy się jako taki krem budyniowy.
I ostatnie danie to jest e, ryż. Na samej górze jest taki e, rodzaj owoca morskiego. Jak widzimy, tym owocem morskim jest abalon. Co jest ciekawe, my nie mamy słowa, zdaje się, jakiegoś odpowiedniego na abalon i w polskim tłumaczeniu nazywamy to uchowcem lub uchem morskim. Pewnie dlatego, że wygląda to trochę jak właśnie ucho. Wczoraj rozmawiałem ze znajomym i przyszło mi do głowy, że niektóre polskie tłumaczenia są dosyć dziwne. Na przykład weźmy pod uwagę danie takie jak spring rolls, czyli można by było wiosenne krokieciki. I my w Polsce nie mamy tłumaczenia spring rolls, a nazywamy to sajgonki.